Dobry wieczór szanownemu Państwu. Witam na kolejnym czytaniu Biblii. Wielu Was zastanawiało się, czemu nie było mnie w czwartek. Ano dlatego, że to był dzień ważny po Trzech Królach. I byłem tam, gdzie każdy wierzący powinien być, czyli w Kościele. Ale dzisiaj jestem z Wami, ponieważ w tym tygodniu, który minął i który żeśmy zaczęli, dzieją się niesamowite rzeczy w życiu Pana Jezusa. Najpierw przychodzą uczniowie i mówią, że jest tylu ludzi i tylu mężczyzn, a oni mają tylko dwieście denarów, jak mają ich wykarmić? A Pan Bóg mówi, a ile macie chlebów i ryb? Oni mówią, że pięć i dwie ryby. Jezus obdzielił tym wszystkim, jeszcze ułomków zebrał dużo, dużo więcej. A następnego dnia żegna uczniów i mówi, płyńcie na drugi brzeg, ja muszę się z nimi pożegnać. I pojawia się na jeziorze. I uczniowie wpadają w panikę, widząc go, przecież został. I to jest właśnie ten moment, który jest w naszym życiu, że Pan Bóg, jako nasz Ojciec i Król, mówi, zróbcie coś, a my nie mamy do Niego zaufania. Nie ufamy Panu Bogu. Nie ufamy w Jego możliwości Boga. Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł. No właśnie. Codziennie Pan Bóg nam powtarza te słowa. Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł. A my ciągle o tym zapominamy. No właśnie. I dzieją się na naszych oczach rzeczy niesamowite, które pokazują, jak małą wiarę ma w sobie Kościół. Tu ministrantki, szafarki, tu Kościół namawia do szczepień. Brakuje mi w tym siły Kościoła. Powtórzę wam słowa, które od jakiegoś czasu mówię i zadaję to pytanie księżom, a wy się zastanówcie sami.
Jeżeli woda święcona nie jest święta, jeżeli ciało Chrystusa jest tylko chlebem, a ksiądz jest tylko urzędnikiem, to czym jest dzisiaj Kościół? Właśnie. Czym on jest? Jeżeli tak bardzo ludzie wierzą w rzeczy niesprawdzone, jakimi są szczepionki, a nie wierzą Panu Bogu, to jaka jest nasza wiara? Jeżeli w dwudziestym pierwszym wieku kobiety mają służyć w Kościele i dawać ciało Chrystusa, to co się stało z Kościołem? To są pytania. Ja nie wypowiem wam swoich twierdzeń. Mam je w głowie, ale nie wypowiem. Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. Czemu bardziej uwierzyliście w prawdziwość i niezawodność tej szczepionki, która jest nieprzebadana i może wam zniszczyć życie, a nie chcecie uwierzyć w uzdrawiającą moc Boga? Czemu? Czemu przyjmujecie ciało Chrystusa na rękę? Czemu nie walczycie o to, żeby była woda święcona w kościołach? Czemu? Zapytacie się, czy ja walczę? Tak, ja walczę. Jestem nawet w niektórych miejscach już persona non grata, czyli niechciany. Tyle jest wykluczeń w tym procederze, który się dzieje naokoło nas, na całym świecie, nie tylko w Polsce z tymi szczepieniami, a ludzie idą jak na rzeź. Dlaczego? Bo znowu jest nasz kochany konsumpcjonizm. Bo chcemy latać po świecie, bo chcemy chodzić bez maseczki, bo chcemy, żeby miasta były znowu pełne samochodów, sklepy otwarte, restauracje otwarte i tak dalej. One mogą być otwarte bez tego. Ale czemu nie chcecie uwierzyć w uzdrawiającą moc Pana Boga? Ja tylko Jemu ufam. Tak, żebyście nie zadawali mi pytania, dlaczego nie ja. Czemu ja to mówię wy? Dlatego, że ja Mu ufam we wszystko. Ale przejdźmy dzisiaj do naszego czytania, które jest bardzo ważne, z tym związane. Zacznijmy od modlitw błogosławionego Karola de Foucauld o tak zwanej modlitwie oddania.
Abyście uwierzyli w to, że my możemy oddać się Panu Bogu. Posłuchajcie tej modlitwy. Ojcze, oddaję się Tobie, uczyń ze mną, co chcesz. Dziękuję Ci za wszystko, cokolwiek ze mną uczynisz. Jestem gotów na wszystko, przyjmuję wszystko. Niech Twoja wola spełnia się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę niczego innego, mój Boże, składam moją duszę w Twoje ręce. Oddaję Ci ją, Boże, z całą miłością mego serca. Kocham Cię. I to jest potrzebą mojej miłości, żeby się dawać, oddawać się w Twoje ręce bez ograniczeń, z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. I mo- taka modlitwa Tomasza Kempis o miłość Bożą, która jest w tych trudnych czasach, kiedy tracimy pracę, mieszkania, kiedy jest czas beznadziei, kiedy jest choroba, powinniśmy prosić Pana Boga. Zwiększ we mnie miłość, bym w głębi serca umiał kosztować słodyczy kochania, w miłości zanurzać się i rozpływać. Niech miłość tak mnie ogarnie, iżbym w zapale i zachwycie przeszedł samego siebie. Obym śpiewał pieśń miłości i podążał za Tobą wzwyż, umiłowany. Niech ma dusza ustaje w pieśniach pochwalnych, gdy wykrzykuje radośnie z miłości. Niech Cię kocham więcej niż siebie, a siebie jedynie dla Ciebie. Niechaj w Tobie kocham wszystkich ludzi, jak nakazuje prawo miłości, promieniujące z Ciebie jak światło. Amen. To światło, które promieniuje z Pana Boga i ta Jego miłość również uzdrawia, jeżeli oddasz całego siebie, serce, wolę, duszę, ciało, zmysły, każdy twój krok, czyn, słowo i myśl, oddasz Bogu. A teraz co w piśmie? A w piśmie, moi kochani, bardzo ważna rzecz. W Księdze Przysłów Jest coś, co się nazywa przysłowia liczbowe. Chcę, żebyście ich posłuchali, zanim przejdziemy do listu do Hebrajczyków. Pijawka ma dwie córki, którym na imię Daj, Daj. Trzy rzeczy są nienasycone, cztery nigdy nie mówią dosyć. Kraina umarłych i niepłodna kobieta, ziemia niesyta, wody i ogień, który nigdy nie powie dosyć. Oko, które urąga ojcu i odmawia posłuszeństwa matce, zostanie wydziobane przez nadrzeczne kruki i pożrą je pisklęta orła. Trzy rzeczy są dla mnie dziwne, a cztery niepojęte. Droga orła pod niebem, droga węża na skale, droga statku na pełnym morzu i droga mężczyzny do kobiety. Takie jest postępowanie kobiety cudzołożnej. Je, ociera usta i mówi, nic złego nie zrobiłam. Są trzy osoby, pod którymi drży ziemia, a czterech nie może udźwignąć. Służącego, gdy zostanie królem, głupca, gdy ma chleba pod dostatkiem, wzgardzanej kobiety, jeśli zostanie żoną, i służącej, która zajmuje miejsce swej pani. Cztery istoty na ziemi są wprawdzie małe, ale najrozumniejsze z mądrych. Mrówki, społeczność słabych istot, lecz w lecie nazbierają żywności dla siebie. Góralki, gromady słabych stworzeń, a zakładają swe legowiska na skale. Szarańcza nie ma króla, a mimo to cała wyrusza w składnym szyku. Jaszczurka, choć możesz ją schwytać rękami, też mieszka w królewskich pałacach. Trzy stworzenia poruszają się wspaniale i cztery kroczą dostojnie. Lew, siłacz wśród zwierząt, przed niczym się nie cofnie. Kogut, bo ma mocne mięśnie, podobnie jak kozioł. I w końcu król, z nim nikt nie może się równać. Jeśli z głupoty uniosłeś się dumą i jeśli się potem zastanowiłeś, połóż rękę na ustach. Bo z ubijania mleka powstaje masło, podrażnione, podrażnienie nosa prowadzi do krwawienia, a podsycanie gniewu wywołuje spór. To tak a propos tego, co mówię, co dzisiejszy świat z nami zrobił.
Siła i dostojność są jej okryciem. Z uśmiechem spogląda w przyszłość. Otwiera usta, by głosić mądrość, a jej język wypowiada miłe pouczenia. Czuwa nad swym domem, nie jada chleba lenistwa. Chwalą ją jej synowie i sławi ją również jej mąż. Tacy powinniśmy być. No to przejdźmy do naszego czytania listu do Hebrajczyków. Bóg wielokrotnie i na wiele sposobów przemawiał dawniej do przodków przez proroków. W tych dniach ostatnich przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy i przez Niego stworzył czasy. On, będąc odblaskiem chwały Boga i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko mocą swego słowa. On, gdy dokonał oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawej stronie majestatu na wysokościach. O tyle wyższym stał się od aniołów, o ile wspanialsze od nich odziedziczył imię. Któremu bowiem z aniołów Bóg powiedział kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, ja ciebie dziś zrodziłem. Albo ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Natomiast wprowadzając pierworodnego na świat, mówi: niech mu się kłaniają wszyscy aniołowie Boży. O, aniołowa, o aniołach wprawdzie mówi: aniołów swych czyni wichrami, a sługi swoje płomieniami ognia. O synu jednak: tron Twój, Boże, na wieczne czasy berłem sprawiedliwości, berło Twego królowania. Miłujesz sprawiedliwość, nienawidzisz nieprawości. Dlatego Twój Bóg, o Boże, namaścił Cię olejkiem wesela bardziej niż Twych towarzyszy. Oraz Panie, Ty na początku umocniłeś ziemię, a niebo jest dziełem rąk Twoich. Ono przeminie, ale Ty zostaniesz. Wszystkie rzeczy zestarzeją się jak szata, jak okrycie, jakby szatę jej zwiniesz i odmienią się. Lecz Ty jesteś taki sam zawsze, a Twoje lata się nie kończą. O którym wreszcie z aniołów powiedział kiedykolwiek: usiądź po mojej prawej stronie, a położę Twych wrogów jako podnóżek pod swoje, pod Twoje stopy. Czyż nie oni są wszyscy duchami posługującymi, posłanymi do pomocy tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie?
Hmm. Ja będę mu ojcem, on będzie mi synem. Tak powiedział Bóg, a my dalej nie wierzymy. Nie wierzymy, że wszyscy aniołowie są wichurami, którzy mogą wszystko zabrać, jeżeli nie będziemy miłować Boga Ojca naszego przez Syna swego Jezusa Chrystusa. I nie wierzymy w to, że wszystko, co stworzymy na ziemi, dzięki pracy, mamonie, wysiłkowi i zaprzeczeniu i zaprzeniu się Bogu, bo tak można nazwać to, co się dzieje w Kościele, czyli apostazję, On zostanie, wszystko na tym świecie się przeminie, zestarzeje, lecz On zawsze będzie taki na zawsze, a twoje lata się nie skończą. Bo my się skończymy, ale świat, który stworzył Bóg, nigdy. I bardzo ważna rzecz, i bardzo ważna rzecz, to są słowa z listu do Hebrajczyków, kapłan wiarygodny. Mamy wiele wątpliwości, czy kapłani są wiarygodni. Bóg ich namaścił, Bóg ich będzie rozliczał. Ja nie dyskutuję. Ale posłuchajcie. A zatem, bracia święci, których łączy to samo niebiańskie powołanie, wpatrujcie się w Jezusa, apostoła Bożego i najwyższego kapłana naszego wyznania. U tego, który go ustanowił, jest on wiarygodny tak jak Mojżesz w całym jego domu. A należy mu się nawet większa chwała niż Mojżeszowi, skoro budowniczy domu odbiera większą cześć niż zbudowany przez niego dom. Każdy bowiem dom jest przez kogoś zbudowany, a budowniczym wszystkiego jest Bóg. Wprawdzie i Mojżesz był wiarygodny w całym jego domu jako sługa na świadectwo tego, co miało być powiedziane, ale Chrystus jako Syn jest nad całym jego domem. Tym domem my jesteśmy, jeśli tylko zachowamy pełną ufność i chlubną nadzieję. Jeżeli nie będziemy z tego domu tworzyć domu kultury. Jeżeli to faktycznie będzie dom Boga.
On jest budowniczym wszystkiego. On nie przeminie, a przeminie ten świat. Wszyscy stąd odejdziemy i wszyscy zostawimy to, co żeśmy na tej ziemi zarobili. Wszystkie nasze chwały, tytuły naukowe, majątek, wszystko zostawimy. Oprócz naszego ducha, który stanie przed Panem Bogiem i będzie musiał na wszystkie pytania odpowiedzieć. Kim jesteś, mój synu, moja córko? Kim jesteś? Będzie to pytanie w miłości, ponieważ Pan Bóg jest kapłanem wiarygodnym i miłosiernym. Jednak jak pisze list do Hebrajczyków, mamy o tym wiele do powiedzenia, lecz trudno wam to przekazać, skoro w słuchaniu staliście się ociężali. Chociaż bowiem ze względu na czas winniście być już nauczycielami, sami ponownie potrzebujecie pouczenia o podstawowych zasadach nauki Bożej. Tak mówi do kapłanów. Zamiast stałego pokarmu znowu potrzebujecie mleka. Każdy bowiem niewprawny w nauce sprawiedliwości jest jak niemowlę ssące mleko. Dojrzali zaś przyjmują pokarm stały, gdyż przez praktykę mają zmysły wyćwiczone do rozróżniania między tym, co dobre i tym, co złe. Czy my w Kościele idziemy w dobrym kierunku? Czy pasterze prowadzą nas w dobrym kierunku? Czy my umiemy rozeznać drogę, do której Bóg nas przeznaczył przez chrzest? Pan Jezus przyjął chrzest nie dlatego, żeby się komuś przypodobać, tylko Bóg zniżył się do człowieka, aby być z nim i prowadzić go do siebie. Podsumowując, Weźcie to pod uwagę, żebyście nie wiem jak zaprzeczali, żebyście nie wiem jak o sobie mówili, coście dokonali, to zawsze wam Bóg powie, ale to ja. Nie dzięki mnie to masz. Nie dzięki sobie to masz. Dzięki mnie to masz. To ja za tym stoję. To aniołowie się tobą opiekują. To, co zrobisz, przeminie, ale to, kim będziesz albo jesteś dziś, pójdzie z tobą na sąd ostateczny. I tam się rozstrzygną twoje losy. Wiem, dzisiaj bardzo wielu i kapłanów, i świeckich, i cały świat mówi, piekła nie ma. Jest! Niebo, czyściec i piekło. Uwierzcie w to. Niebo jest miejscem z Bogiem i bez bólu. Czyściec jest miejsce z Bogiem, ale z bólem. A piekło jest bez Boga i z ciężkim bólem. Musicie wybrać, co, co chcecie zrobić. Ja wybrałem. Wybrałem Jezusa Chrystusa na Jego chwałę. Wybrałem Syna Bożego z Ojcem, z Duchem Świętym, z Najświętszą Marią Panną, Matką naszą. W nich chcę dożyć moje życie tutaj na ziemi i z nimi chcę iść tam, gdzie wskażą mi drogę. Ale radujcie się z tego, że jesteście dziećmi Bożymi. Miejcie w sobie miłość, aby tą miłość dawać. Budujcie w sobie mocną wiarę, abyście się mogli nią dzielić z braćmi i siostrami. I miejcie zbawienie na niebo, na zbawienie wieczne, żeby budować nadzieję tych, co upadają na duchu. No i zapraszam na kolejne czytanie w czwartek Biblii. Książki, która buduje w nas nadzieję. Daje nam bardzo mocną wiarę, przez które słowa, które tutaj czytamy, jest tylko miłość. Tam nie ma nienawiści. Tam nie ma złości, nie ma pychy, nie ma zawiści. Jest miłość do nas. Bóg opowiada nam te wszystkie historie, żebyśmy jeszcze mocniej kochali.
W nadziei, że spotkamy się w czwartek, zapraszam na dziewiętnastą. Przypominam cały czas, że jest promocja płyty, którą szczerze polecam. Możecie ją przez fundację naszą zamawiać. My z chęcią ją Wam wyślemy, żebyście mogli posłuchać, czym jest dziesięć przykazań, dziesięć słów, które Bóg dał, aby żyć zgodnie z Jego prawem, jakie nam dał na ziemi. Więc zapraszam serdecznie. Płyta dziesięć przykazań jest do zamówienia fundacji. Kochajcie się, uśmiechajcie się do siebie, żyjcie radośnie, żyjcie w nadziei i budujcie swoją mocną wiarę, a na pewno wszystko, co wam się przydarza, będzie rozwiązane w imię prawa Bożego. Wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru i do czwartku. Pozdrawiam.